Czy chcecie wiedzieć, jak wygląda życie ziemniaka? Przez kolejne 30 dni będę dzień w dzień wrzucać vloga z tego, co robiłem. To będzie mój mały challenge. Chcę pokazać, że mogę się nauczyć systematyczności. Mogę pokazać, jak ustawiam swój plan dnia. Mogę też innych zainspirować do tego, żeby zaczęli działać, a jeżeli polegnę, to mogę być tylko zły na siebie. Kamień milowy z PGA okazał się być totalnym fiaskiem, dlatego że nie wyznaczyłem sobie celów. Tym razem wyznaczony mam cel jeden. Każdy dzień kończy się montowaniem vloga. I te vlogi zamierzam wrzucać każdego kolejnego dnia.
Jest bateria, zapomniałem vlogować. Dzisiaj nagrywamy z Tivoltem. Dzisiaj nagrywamy z nim unboxing. Tam są rzeczy, tam są rzeczy, tam są rzeczy i tam są rzeczy. W sumie tyle z vloga, bo nie umiem vlogować.
Robisz kanał Ziemniak in Real Life?
Chcę robić relacje z tego, co się w ciągu tego dnia działo. Chcę pokazywać nie tylko jedzenie, nie tylko miejsce, w którym się znajduję, ale co robiłem i chcę, żeby każdy ten dzień był czymś ciekawym, ubarwiony. Na przykład piątek. Siedzieliśmy sobie z Tivoltem, budowaliśmy oświetlenie do niego na streama.
Człowiek droga, człowiek biceps, ty jesteś człowiek mięso.
O, jest oświetlenie.
Jak ksiądz w tym.
Wcześniejsze dni mam całą kamerkę, 8 godzin nagrań, gdzie już zdążyłem chodzić z tą kamerką i ćwiczyłem.
Nie udostępniam, po prostu wrzucam sobie vlog, uczę się sam vlogować. A więc jesteśmy właśnie po zakończonej konferencji. Kurczę, jest tu elegancko, naprawdę elegancko. Hope, jak się czujesz?
Zajebiście.
Tych nagrań mam pełno, ich nigdzie nie upubliczniałem, bo to jest element mojego kreowania siebie, mojego uczenia się, w jaki sposób rozmawiać, a przede wszystkim w jaki sposób opowiadać historię.
Zazwyczaj jeździłem gdzieś z kimś. Bardzo rzadko mi się zdarzało jeździć samemu. Jak było to spotkanie wideo Ursynów, wtedy pierwszy raz wyruszyłem gdzieś poza miasto, tak dalej, czyli do Warszawy samemu. Pojechałem wtedy pierwszy raz BlaBlaCarem. Czułem się dziwnie, ale pomyślałem sobie, ahoj przygodo. No i ahoj, wyruszyłem w drogę. Od tego momentu moje życie się zaczęło delikatnie zmieniać. Że jak teraz będą się nadarzać okazje, że trzeba gdzieś pojechać, że trzeba coś zrobić, a ja będę tylko mieć taką możliwość, też będę z tego korzystać. I ten wyjazd mój pierwszy do Warszawy to było właśnie coś pozytywnego. I tak samo dzisiaj. Dzisiaj jestem w Poznaniu i błądzę samemu. Jestem tylko ja i ta mała sportowa kamerka, ale ona utrzymuje taki mój kontakt z domem.
Chcę zrobić tak. Zaczynam dnia pierwszego. Pierwszego dnia mam vloga. To jest ten vlog, którego widzicie w tym momencie. I chcę zobaczyć vloga, jaki będzie dnia 30. Chcę wybrać vloga gdzieś w środku. Chcę zobaczyć, jak ja się zmieniam. Czy mój dzień się zmienia. Czy zaczynam ustalać sobie rzeczy, które chcę zrobić wcześniej, chcę zrobić później. Chcę być na tym wszystkim jak najbardziej w 100% skupiony.
Tamten pan widział, jak vloguję. Teraz nie wiem, jak zareagować, jak go minę na przykład. Pozwólcie, że skręcę jakąś boczną uliczkę. Zawstydziłem się.
Czy ten challenge się uda? Czy ten challenge się uda? Czy ten challenge się uda? Czy będę w stanie przez ten miesiąc rzeczywiście rzucać dzień w dzień? Jaki będzie jego wynik?
Żadnej muzyki nie ma, gościu. Co masz dla mnie?
Nic, bawię się we vlogera. Uczę się tego.
A wiecie, co jest najtrudniejsze w robieniu jakiejkolwiek rzeczy? Właśnie początek. Dlatego tak długo zajęło mi po prostu nagranie tego wstępniaka, żeby opisać akcję. Jak macie jakieś pytania, postaram się odpowiedzieć na dole w komentarzach oraz w kolejnym vlogu, aby wszyscy ci, którzy nie czytają komentarzy, mogli też się dowiedzieć, o co chodzi w samej akcji.
Ogółem chciałbym, żeby mnie te vlogi nauczyły systematyczności, tego, żeby każdego dnia ustawiać sobie swój układ w jakiś specyficzny sposób oraz przede wszystkim, kurczę, chyba nagram tą scenę po prostu z wewnątrz.
Zapraszam Was w tym momencie do zobaczenia pierwszego vloga. Zobaczenia, mam nadzieję, z dodatkowym moim komentarzem, bo ja się wszystkiego uczę.
Niech ten dzień chociaż trochę produktywny będzie. Powiem szczerze, że...
No, mów szczerze, gadaj szczerze.
Znaczy, wiedziałem, czego się spodziewać, że to będzie ciężkie i mimo, że to jest moje pierwsze ujęcie dzisiaj z lustrzanki, to i tak czuć, że te ujęcia będą wypełniały przynajmniej dużą część mojego dnia.
I tak pierwszy dzień zaczął się przygotowaniami na streama na Japaczce.
Jakby tak pączka wziąć i powiesić na przykład na choince. I by taki pączek sobie siedział i zdobiłby drzewko.
To by była najpiękniejsza ozdoba.
Denerwowałem się, ale ostatecznie chyba wszystko dobrze poszło.
Kostka ma nadane cechy ludzkie. Ja już laptopa zdejmuję. Drogi czacie, jesteście świadkami live, jak ta kostka, niegdyś służąca mi do celów dekoracyjnych tego pokoju, dzisiaj specjalnie dla was, na
Autentycznie, kurde. Buźkę zrobił.
Zginie.
potrzeby akcji Japaczka 2015 zginie i nie będzie jej.
No i kostka skończyła swój żywot. Wydaje mi się, że całkiem fajne było po prostu zrobić coś takiego dziwacznego na live'ie. No, komentarze były dosyć pozytywne.
Jest! I... Oj, przebiłem się całkiem. I teraz chodź, musimy to pokazać. Pokażmy całą, że tak powiem, akcję. Kostkę ściągnijmy. Kostka tym samym oficjalnie straciła swój żywot. W sumie wydaje mi się, że to dosyć było ciekawe, żeby na live'ie charytatywnym zrobić coś takiego, bo już wiele razy Tivolt się odgrażał, że tę kostkę zniszczy, a myślę, że
To była najbardziej satysfakcjonująca rzecz w moim życiu.
Pączkowi wyskoczył tłumik, trzeba będzie pojechać na kanał, trzeba będzie go zrobić. Więc ogółem jeszcze dzień się nie kończy, całość będzie pełna wrażeń. No i tak mija ten pierwszy dzień vloga, bo pomyślałem, że dzisiaj jest... I tak pomyślałem, że warto będzie zacząć, jeżeli już coś, taką <laughs> inicjatywę od czegoś ciekawego. Nie wbij sobie czegoś, proszę, chociaż to jest karton.
Czuję się, jakbym miał kawałek swojego pokoju na ulicy. A tu jest podnośnik. Pączek montuje ten kanał w ogóle. Leży na dywaniku. O, nie mam pojęcia, co tam widać. Pączek, pozdrów wszystkich.
Bo widzicie, tu jest takie łączenie i ja jadąc dzisiaj z Leroy Merlin zawadziłem o krawężnik. I uderzyło tam, jak widać, bardzo ładnie. I wyrwało tutaj to. Po prostu trzeba teraz to włożyć. I to właśnie robimy. Znaczy, ja robię, ziemniak się przygląda. Nagrywa vloga.
Pobrudził mi cały statyw. Chodzi o to, żeby po prostu bardziej swoje życie ułożyć. No bo live się skończył o godzinie 13, teraz mamy godzinę 20:11 i od tego czasu jeszcze nie ruszyłem kostki, którą zamierzałem sprzątnąć od razu. No prawda, poszliśmy jeszcze z Tivoltem coś zjeść, Pączek jeszcze grzebał pod samochodem, potem zagrałem jeden meczyk w CS-a, a teraz jedziemy do Bonarki, bo potrzebuję kupić lakier, bo chciałbym to dzieło dzisiejszego live'a uwiecznić i zrobić sobie z niego obraz. No i tak czasami bywa, że mamy 22:45, a dzień jeszcze nie dochodzi do końca. Na przykład tam mamy Pączka. W tym momencie jesteśmy na kanale u Piotrka. Chcę pokazać śrubkę. Dobra, idę na dół. Pączek, wytłumaczysz mi, co tutaj jest nie tak? Tam jest tłumik, tu jest rura i teraz te dwie rury trzeba razem połączyć, złapać je obejmą i wszystko powinno być cacy. Bo Pączek, wyjeżdżając z Leroy Merlin, zawadziło krawężnik. Mu się te dwie rury rozłączyły. Tak jak jest na zewnątrz zimno, tak wchodzi się tutaj, jest tak przyjemnie i ciepło od tego silnika. Ale to nie jest takie samo uczucie jak siedzenie na przykład pod lokomotywą, która ma 110 ton. No, czyli takich 100 autek miałem nad sobą.
Może turbo ci wsadzimy, co? Popatrz. Takie T25 biorę.
25?
Tak?
Takie chyba jak tych było. Tak mimo późnej godziny nastroje, można powiedzieć, dopisują. A tu mamy Piotra. Piotr, w jakim zespole grasz?
Ostatni w raju. Sprawdźcie.
My flow hard like dick, get the skimpy clothes on individuals when anything goes. A player pick 'em like eeny, meeny, miny, mo. Got soul, got so much funk up in the rap. I should.
Zapalił! Jedno auto na dziś już jest uratowane. Natomiast sama motorynka odpaliła. Tylko się nią dzisiaj nie przejedziemy, bo łożysko w kole nadaje się tylko do wymiany. Jeszcze jest jedna kwestia, jak już mówimy zmiany i takie inne, to muszę też zmienić swoją dietę, bo teraz zajadam się kremem orzechowo-kakaowym, ciemnym.
Tak spoglądając krytycznie, no na pewno można powiedzieć, że mam problem z wysławianiem się, opisywaniem tematu, często się powtarzam, czy jestem mało pewny siebie. Chcę się lepiej nauczyć opowiadać, trzymać tej linii, jaką powinno iść opowiadanie. Wiem, że jeszcze jest bardzo długa droga przede mną, ale dobrze jest tak spojrzeć na siebie troszeczkę z perspektywy trzeciej osoby i pomyśleć o tych kluczowych aspektach, które składają się na całość, na tą postać, jaką widać na ekranie. Zobaczymy, co przyniosą kolejne odcinki. Zobaczymy, ile tak naprawdę wytrwam.
Dzisiejszy dzień dobiega końca. Praktycznie mamy... Za chwilę będzie północ. Jedziemy sobie alejami. Jest spokojnie. Chciałbym, żeby te vlogi coś miały za sobą. Żeby nie tylko to było pokazywanie, że dzisiaj zjadłem to, robiłem tamto, tylko żeby zauważać różne drobne rzeczy, jakie się zdarzają w naszym życiu. Na przykład dzisiaj było widać, że fajnie jest mieć znajomości, ale nie chcę, żeby to było analizowane w sposób negatywny. Jak znajomości, to się od razu kojarzy, z czym się kojarzy? Z pracą, że masz znajomości, masz lepszy etat. Tym razem potrzebowaliśmy po prostu pomocy. Zdarzyło się, że ja kiedyś pomagałem Piotrkowi, jego zespołowi robić zdjęcia, nagrywać teledyski. On tym razem nam pomógł. I co z tego wynika? Że czasami w życiu warto coś zrobić bezinteresownie i czasami warto po prostu egzystować z innymi. Bo kiedyś wy znajdziecie się w potrzebie, ktoś wam pomoże, ktoś będzie w potrzebie, wy mu pomóżcie. Nie chcę, żeby to brzmiało jakoś bardzo kapłańsko, tylko chciałbym zauważać także w swoim życiu takie drobnostki, które się składają na całość życia. No, brzmi to trochę maślanie, ale mam nadzieję, że zrozumieliście mimo tej późnej pory, o co mi chodzi. Pączek, jako takie podsumowanie. Jak byś nazwał, jaki dzisiejszy dzień był?
Długi, jak widzimy, bardzo smogowy.
No.